Kolejne, piąte zadanie z listy zadań z matury rozszerzonej z nowej ery. Yy, wszystkie zadania są połączone w playlistę. Geometria. Na zewnątrz kwadratu A B C D na boku A B zbudowano trójkąt równoboczny A B E. Następnie utworzono taki kwadrat C E F G, że punkt B leży wewnątrz niego, tak jak na rysunku. Udowodnij, że trójkąt B F G jest równoboczny. Troszeczkę powiększę rysunek. No i tak. Na zewnątrz kwadratu A B C D, czyli bok A, bok A, bok A i bok A. Na zewnątrz zbudowano trójkąt równoboczny A B E. Równoboczny to skoro A B jest A, to znaczy, że pozostałe dwa boki są również, mają długość A. Punkt B leży wewnątrz kwadratu i utworzono kwadrat C E F G. Udowodnij, że trójkąt B F G, czyli ten tutaj, jest równoboczny. Pooznaczam kąty. Tutaj jest kąt prosty, bo to jest kwadrat. Ten kąt ma sześćdziesiąt stopni, bo jest to trójkąt równoboczny, czyli kąt E B C ma miarę sto pięćdziesiąt stopni. Te dwa kąty mają po piętnaście stopni. Miałem trochę większy chyba ten rysunek zrobić. Teraz ten bok E F, E F G C to jest kwadrat. Oznaczę boki przez X. Co dalej? Kwadrat, czyli w takim razie te kąty tutaj mają siedemdziesiąt, ten kąt i ten kąt mają siedemdziesiąt pięć stopni, ponieważ cały to jest kąt w kwadracie, czyli ma dziewięćdziesiąt stopni, tu mam zaznaczone, że ma piętnaście, czyli ten ma siedemdziesiąt pięć stopni. No i teraz tak, biorąc pod uwagę trójkąt E F B i trójkąt B G C mają bok X, bo to są boki w kwadracie. Mają też bok A, to jest ten bok i ten bok, i kąt siedemdziesiąt pięć stopni i on jest między tymi bokami A i X, czyli cecha bok, kąt, bok, trójkąt E F B jest przystający do trójkąta B G C, co oznacza, że ten bok i ten bok są takie same. Czyli z tego wynika, że B F jest równe B G. No to już wiem, że ten trójkąt B F G jest, jest równoramienny, no ale mam wykazać, że jest równoboczny, czyli to jest jeszcze dopiero, dopiero część zadania. Wyznaczę bok X i skorzystam z twierdzenia kosinusów. Będę rozpatrywał trójkąt E B C. Trójkąt E B C, czyli x kwadrat to jest a kwadrat plus a kwadrat odjąć dwa a razy a razy kosinus stu pięćdziesięciu stopni, czyli x kwadrat to jest dwa a kwadrat odjąć dwa a kwadrat razy, yy, no będzie trzeba wzory redukcyjne, czyli kosinus sto osiemdziesiąt odjąć trzydzieści, czyli x kwadrat to jest dwa a kwadrat odjąć dwa a kwadrat razy minus kosinus trzydziestu stopni. dwa a kwadrat odjąć, dodać dwa a kwadrat razy pierwiastek z trzech przez dwa, czyli x kwadrat to jest dwa a kwadrat plus a kwadrat pierwiastek z trzech, x kwadrat, a kwadrat wyłączę przed nawias, dwa plus pierwiastek z trzech, czyli x jest równe a pierwiastek dwa plus pierwiastek z trzech. No teraz chciałbym wyliczyć b. B też wyliczę z twierdzenia kosinusów. Do tego wykorzystam trójkąt E F B, czyli b kwadrat równa się x kwadrat plus a kwadrat odjąć dwa a x razy kosinus siedemdziesięciu pięciu stopni. No i kosinus siedemdziesięciu pięciu stopni yy, to jest yy, kosinus czterdzieści pięć plus trzydzieści, czyli kosinus czterdzieści pięć stopni kosinus trzydzieści stopni odjąć sinus czterdzieści pięć sinus trzydzieści, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa razy pierwiastek z trzech przez dwa odjąć pierwiastek z dwóch przez dwa razy jedna druga, czyli pierwiastek z sześć odjąć pierwiastek z dwóch przez cztery.
Czyli b kwadrat równa się x do kwadratu, to jest tutaj to, czyli dwa a kwadrat plus a kwadrat pierwiastek z trzech, plus a kwadrat odjąć dwa a x, czyli a pierwiastek dwa plus pierwiastek z trzech razy kosinus, czyli pierwiastek z sześciu odjąć pierwiastek z dwóch przez cztery. Tu mam dwa a kwadrat i a kwadrat to jest trzy a kwadrat. Dodać a kwadrat pierwiastków z trzech, odjąć tą dwójkę z tą czwórką mogę skrócić, czyli a kwadrat pierwiastek dwa plus pierwiastek z trzech. Teraz to będę mnożył, czyli muszę też mieć to pod pierwiastkiem, czyli to jest pierwiastek z pierwiastek z sześć odjąć pierwiastek z dwa do kwadratu przez dwa. Czyli b kwadrat trzy a kwadrat a kwadrat pierwiastek z trzech odjąć a kwadrat pierwiastek dwa plus pierwiastek z trzech razy, i tu mam wzór skróconego mnożenia, to jest a kwadrat odjąć dwa a b plus b kwadrat. No i to jeszcze tą dwójkę mam, czyli razy jedna druga za pierwiastkiem. trzy a kwadrat dodać a kwadrat pierwiastek z trzech minus a kwadrat. To jest tutaj osiem, odjąć pierwiastek z dwunastu, cztery razy trzy, czyli dwa pierwiastki z trzech, cztery pierwiastki z trzech. Jeżeli wyłączę czwórkę przed nawias, to mi w tym pierwiastku zostanie dwa plus pierwiastek z trzech, czwórka wyłączona, czyli dwa minus pierwiastek z trzech, czwórka, pierwiastek z czterech jest dwa, czyli ta czwórka, ten pierwiastek z czterech, z tą dwójką za tym pierwiastkiem mi się skraca. A pod pierwiastkiem zostaje dwa plus pierwiastek z trzech, dwa minus pierwiastek z trzech, wzór skróconego mnożenia, czyli cztery minus trzy. A czwórka, ta z tą dwójką tutaj się skraca. cztery minus trzy jest jeden, czyli mam b kwadrat równa się trzy a kwadrat odjąć a kwadrat razy jeden, czyli dwa a kwadrat plus a kwadrat pierwiastków z trzech. A to jest to samo co x, czyli z tego wnioskuję, że b jest równe x. No a b równe x oznacza, że trójkąt jest równoboczny, co należało wykazać. Nie wiem, zastanawiam, nie zastanawiałem się, co tutaj z kątami można by zrobić. Być może rozpatrując kąty byłoby łatwiej. Ja akurat tutaj tak wpadłem na pomysł z twierdzeniem kosinusów.